Siema, z tej strony Kubeq. Dzisiaj pokażę wam, jak mieć rozdziałkę cztery trzy, jakąkolwiek chcecie na, e, do Fortnite'a. Y, I tylko, y, że to jest poradnik na A M D i mm, no, to jest poradnik na A M D, bo Nvidia, bo jakby na N, y, Nvidia nie mam, nie? No to tak, pierwsze co robicie, klikacie sobie prawym na pulpit, później klikacie A M D Software Adrenalin Edition, klikacie sobie ustawienia, ekran. Tutaj jak macie tryb skalowania, to klikacie pełny panel i tutaj macie rozdzielczości niestandardowe, rozwijacie to sobie, tutaj musicie coś tam zaakceptować, klikacie utwórz nowy i w moim przypadku to będzie tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt. Y, y, synchronizacja, wyświetlanie. Tutaj dajecie też tysiąc czterysta czterdzieści, znaczy jaką chcecie, nie? Bo u mnie jest w tym przypadku jest tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt. I może być też tak, że jak klikniecie utwórz, to wam tutaj ustawienie rozdzielczości niestandardowej nie są zgodne z tym ekranem, zmień, zmień ustawienia i ponów próbę. I jak to wam wyskoczy, to sobie tutaj macie standard synchronizacji, to zręczne, klikacie na C V T i klikacie utwórz. Zrobi wam się taki czarny ekran. I tak, i z software'u już możecie wyjść. Polecam kliknąć sobie dwa razy odśwież. I teraz tak, piszecie, y, y, nie, y, poczekajcie, y, sobie klikacie tutaj w lupę, wpiszecie procent app data procent, klikacie. Y, tutaj macie, y, jak macie tutaj ten pasek, to sobie klikacie app data, local, mm, klikacie sobie Fortnite Game, później save, później saved, y, config, y, Windows Client i macie tutaj Game User Settings, sobie klikacie na to pra-, i to jest ważne, o, poczekajcie, klik, klik, kurde, klikacie sobie prawym, klikacie właściwości i tutaj jest ważne, atrybuty to odznaczacie tylko do odczytu, klikacie zastosuj i OK. Klikacie na to dwa razy, a jak wam się nie wyświetli w notatniku, sobie klikacie prawym przyciskiem myszy i macie otwórz za pomocą notatnik. I tak, yy, i szukacie, zjeżdżacie na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, aż znajdziecie Resolution Size X, Y, X, Y, y, i tutaj macie jeszcze takie, nawet aż tego nie przeczytam. I sobie, y, tutaj sobie piszecie taką rozdziałkę, jaką dar, dar, daliście w software'ze Radeona. W moim przypadku to będzie tysiąc czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt.
Ja sobie to przekopiuję i wkleję. Tutaj macie w tych dwóch, to jeszcze sobie bierzecie tutaj, tutaj. No i to yy, i tak, albo sobie klikacie kontrol S, albo klikacie w plik i zapisz. Później z tego wychodzicie, klikacie prawym na Game User Settings, właściwości i zaznaczacie tylko do odczytu, zastosuj i OK. I tak, i yy, a i jeszcze ważne, musicie mieć yy, tryb pełnoekranowy w Fortnite. I teraz sobie tak, wchodzicie w ustawienia, system, rozdzielczość wyświetlana, sobie dajecie na taką rozdzielczość, jaką ustawiliście w A M D Software, w tym, Rade, w tym Software Radeonie. U mnie to będzie tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt. I sobie to klikacie, zachowaj zmiany i wam się zrobi takie szerokie. No i ja nie będę wchodził w Fortnite'a, bo u mnie nie będzie tego widać, że to jest szerokie, ale naprawdę to będzie działać. Mm. No i jak y, sobie już pogracie i wyjdziecie z Fortnite'a i nie chcecie mieć tak, to sobie klikacie ust-, y, ustawienia, y, dalej tam wyświetl-, y, ustawienia, system, wyświetlacz i tutaj rozdzielczość wyświetlana, to sobie ustawiacie na taką, jaką mieliście. Najlepiej tą zalecaną. No i, y, i to już y, na dzisiaj będzie wszystko. No i fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę i napisali jakiś komentarz, czy wam się udało. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.